Dzień dobry w sobotę. Jak widzicie, sobota to ciekawa robota i robimy korekcję na całym stadzie. Już jesteśmy dobrze za połową, bo około pięćdziesięciu krów jest w tym momencie zrobione, a mamy godzinę, żeby nie skłamać, trzynastą trzydzieści, także w miarę dobry czas, około dziewiątej był początek. No to na te pięćdziesiąt krów około siedemdziesięciu opatrunków zostało założonych. Niestety dwa razy do roku korekcja to jest zdecydowanie za mało, zwłaszcza że nie mam żadnych wanienek do kąpieli racic, nie mam bardzo możliwości, gdzie tego umiejscowić, tak więc to też podnosi statystykę nieubłagalnie. No i tak to sobie działamy. Zamknięte na jednej stronie były, tamtej. Tak jak do dojenia praktycznie teraz chodzą, więc jest dużo łatwiej wgonić, tak? Bo jak tutaj wejdzie już ten róg, to nie ma bardzo gdzie się krówka zawinąć i wskakuje w pierwszą część poczekalni, później przeganiana jest do drugiej i jest miejsce, wtedy się zagania jedną bądź dwie. Na początku szło po dwie, ale teraz już takie specyficzne, bardziej charakterne zostały, takie charakterki ostre i łatwiej jest po jednej sztuce mi wganiać. Także wganiam sobie po jednej i spokojnie nadążę. Troszkę więcej mam z tym obowiązku, ale nie jest źle. Także tak sobie dzisiaj walczymy. Myślę, że do obrządku powinno się udać zakończyć tą operację, bo do zrobienia będzie około osiemdziesięciu krów, ale trzeba. Następny już ustawiam korekcję gdzieś na początek września, koniec sierpnia, początek września, w takim luźniejszym okresie, żeby już całą jesień mieć z głowy i trzecia korekcja w tym roku będzie w grudniu. No i tak to trzeba powoli sobie ustawiać i od grudnia pewnie do wiosny będzie spokój. Trzy dni w roku trzeba poświęcić na tą robotę, nie ma zmiłuj, chcąc mleko doić, krówki muszą chodzić, nogi to podstawa, od tego zaczyna się wszystko, tak więc robimy, robimy ogólnie.
A w międzyczasie wystąpiła mała reorganizacja, bo już e, po pierwsze było ciasno tam po tamtej stronie za wózkiem, bo tam mało miejsca, a po drugie te krowy od rana stały i nic nie jadły, więc trzeba było im dostęp do stołu paszowego zapewnić i wykorzystaliśmy oto taką poczciwą drabinę. Drewniane tutaj by nie wytrzymały, ale stalowa myślę, że da radę i powstrzyma napór zwierząt z jednej, jak i z drugiej strony. Ale już są przegrodzone, nie będą się tutaj mieszały. I przy okazji te zrobione mogą się najeść. Do woli wodę miały i tak, ale najeść, więc to, żeby tego spadku mleka nie było zbyt mocnego. No i też położyć, które chcą, także więcej legowisk dostępnych. Same plusy. My tu dalej walczymy, niedużo nam zostało. A wy sobie zobaczcie przy okazji obchód z wczorajszego wieczornego właśnie objazdu, jak wygląda kukurydza i jak wyglądają trawy. Powiem wam, że aż się boję patrzeć. No, niektóre to wyglądają tragicznie, o tak jak to. O, czarne padło. Tu też nie ma szału. Czwarty liść wychodzi. Tak, to po trzy. A teoretycznie z czwartym liściem wychodzi stożek wzrostu. No dostała po tyłku, dostała i to mocno przez te mrozy. Ale jeszcze ja bym jej nie skreślał. Jeszcze nie jest źle. Gdzieś tam na tych poprzeczniakach. Wygląda tragicznie, ale tu, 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 tu. No może odżyje, no. Ciężko powiedzieć. No tutaj to już kurde, tą to mocno ścięło. Ale jak stożek wzrostu nieuszkodzony, to ona jeszcze z ziarna będzie rosła. No sporadycznie są takie gdzieś uszkodzone totalnie. Ale większość jeszcze stoi i się trzyma. Także no może, może Chociaż tą plantację, żeby ocalić, bo tamta na piasku to pewnie leży, co była dzień wcześniej siana. A tutaj to już nie chce mi się tam iść do tego dołka patrzeć, ale któregoś dnia, jak to się ociepli, trzeba będzie przejść po całości, zobaczyć. Przez no, wylot wzdłuż i wszerz, jak to wygląda. No dramatu nie ma totalnego, bo żeby wszystko było o takie, to już to wiadomo, że to nie wstanie. Ta jeszcze ma nadzieję, bo jeden liść tylko zgubiła. Ojejku. Ciężkie jest życie na tej wsi. A trawy wyglądają tak, no. Może nie jest dramatycznie, ale wiecie co? Już ona się zaczyna kłosować. O, mleczy poprzekwitane. Chyba nie ma co przeciągać tego, bo będzie dramat. Zaraz przyjdziemy sobie na siankę. No tu gdzie niżej to troszeczkę jest ładniej. O, to to nie moje, to tego to nie patrzymy. Zaraz będziemy na kolejnej łące. Przy okazji sobie i łąki przypatrzymy. Tutaj to było przesiewane w dwudziestym roku. Także pięć lat temu. Już też by się kwalifikowało do ponownego odsiania. No, na siankach to jest jako tako. Już tutaj coś naleci. Już trawa po kolana, gęściutka. No są miejsca, gdzie jest biedniej, no tak jak tutaj, no. Ale też narzekać nie można. Żeby było co kosić nawet. Dobra, jeszcze zostanie mi objeździć i przejść się na dwóch najlepszych łąkach. O, jeszcze tu lucerna się pojawiła. Tu była trawa z lucerną siana. Coś zostało. A, i ja na wiosnę tutaj te wapno rozrzutnikiem rozsiewałem z tych worów. No i się lucerna pojawiła, pokazała, znalazła. I zobaczcie, jak przejazd tu, gdzie było wapnowane. O, tędy był jeden przejazd rozrzutnikiem. Tu było mokro, zobaczcie, jak gdzie gęściej sypało. Gdzie ślady kół, jaka trawa. A tutaj jakie fale Dunaju, tu już słabiej i dalej też słabiej. I zobaczcie analogicznie, bo to był tylko raz w koło przejechane na tej łące. Środek bez szaleństwa, a tutaj gdzie wapnem dobrze sypnięte, Jest, odznacza się, odznacza się jak skurczysyn. Także już nie trzeba pechametrem badać czy czymkolwiek. Widać, że to trzeba mocniej wapnować, aczkolwiek to i tak zawsze, bo tam dalej jest lucerna. Zawsze to było wapnem sypane, jak na lucernę to i tutaj. Ale mimo wszystko. No, nie, no tutaj, tutaj na siance to jest ładnie, ładnie, już tam widać, że jest ładnie. Także można będzie dziabać w przyszłym tygodniu. Jest godzina szesnasta i zostało tylko jedną wgonić. Zobaczcie drabinę. No, to jej dzieło. Chciała łazić po drabinie, patrzcie, no ją do cyrku można wziąć. Po drabinie chciała włazić. No i troszeczkę do jej wagi niedostosowana to, te urządzenie techniczne, także się zrobił banan, ale najważniejsze, że bez strat w zwierzętach. Patrzcie, zobaczcie, to na koniec to zostają same artystki najlepsze. Jakby to tak spokojnie iść, to trzeba kombinować do końca. No powiem wam, że wreszcie już ten dzień wyczerpujący minął. Niby nie jest to ciężka praca, ale powiem wam wyczerpująca, cały czas na nogach i tylko za krowami łażenie i łażenie i łażenie i ganianie się za nimi, także to też troszeczkę wyciąga energii, nie ma co ukrywać, cały jestem upierniczony od góry do dołu, no ale cóż no, jakie biuro, taki atrament, nic na to nie poradzimy. Ale no cóż, podsumowując, siedemdziesiąt osiem krów zrobionych, nie pamiętam już ile opatrunków było, coś ponad stówka, yy, i tylko dziewięć klocków, z czego połowa opatrunków to zanokcica. I jakie wnioski? Jednak chyba trzeba się będzie zdecydować na i zrobić coś, jakąś wanienkę do kąpieli racic. I to by już ten problem na pewno ograniczyło znacząco. Co do mleka, jako ciekawostka, spadku nie było, no ciutkę później było zaczęte, więc i więcej mleka, także o tym krowom koło tyłka, można powiedzieć, latała ta korekcja. E, już przyzwyczajone w sumie są, że coś się na tej oborze dzieje, bo jakoś dwa tygodnie temu była korekcja. E, później mycie tej obory było, e, teraz znowu korekcja, także przyzwyczajone, że cały czas coś wokół nich się dzieje. No ale myślę, że tutaj e, teraz już e, nie dość, że warunki się zmieniły, jasno, e, to i kopytka zrobione, więc tego mleczka znowu powinno przybywać. Przynajmniej takie jest założenie tych wszystkich prac. No i miejmy nadzieję, że się ziści. Jednego nie zdążyłem dzisiaj zrobić, już mi się tego nie chce. Mówiąc szczerze, mam dość.
yy, agrafki poprzykręcać, bo niektóre te cybanty no urywają się, tak? To nieraz już mam zamówione czterdzieści sztuk, a tutaj gdzieś tak około dziesięciu jest wyłamanych. Miałem to dzisiaj zrobić, no ale zeszło się e, z tym wszystkim. No gdzieś tak po szesnastej wiadomo skończyliśmy z tą korekcją, później szybciutko ten obrządek poogarniać. No i mamy godzinę osiemnastą trzydzieści, także dzisiejszy vlog będzie po Bożemu. Dzisiaj też już mi się nie chce iść patrzeć, jak wygląda kukurydza. Myślę, że jakoś znacząco się nie zmieniła. Pogląd mieliście wcześniej. Zobaczymy, jaka będzie noc. Jak będzie ciepła noc, można będzie przejść się jutro i jutro taki luźniejszy znowu odcineczek z pola. Typowo z pola kukurydzy. Ocenimy sobie rośliny. Może jakieś wyciągniemy, zobaczymy, co tam jest, jak ten stożek wzrostu, czy padł, czy nie u tych najgorszych. Także będzie ciekawe doświadczenie. No powiem Wam, że ja już nie pamiętam takiego zimnego maja, żeby tyle czasu taka niska temperatura się utrzymywała. To jest niestety anomalia, więc nie ma co klaskać z radości tym, co sieli później kukurydzę i śmiać się z tych, co posieli wcześniej, bo zazwyczaj jest tak, że ci, co wcześniej posieją, to na tym wygrywają. Mimo wszystko kukurydza jest lepsza, ale ten rok jest no, specyficzny. A czemu jest lepsza? Bo jest e, mniej ziemia traci wilgoci, tak? Jeżeli mamy gotową glebę i będziemy czekać, to ona będzie wysychać, tak? A tej wilgoci nie ma za dużo, dlatego to wcześniejsze sianie no jednak jest korzystniejsze z reguły, ale ten rok jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo wyjątkowy. Na trawy też jest kiepsko, kaplica. No też widzieliście, no może na tych sianych jest ok. Ale czym to jest spowodowane? Bo mamy suchą i zimną wiosnę. To są najgorsze czynniki. Jeżeli jest ciepło, trawy rosną, a jeżeli jest zimno, nie ma mowy. Jeszcze do tego dołożymy suszę, no to jest już pozamiatane. Ale trzeba kosić co jest i liczyć, że się pogoda odmieni i przyjdą te deszcze i ciepełko i, i drugi pokos będzie lepszy. Ale u mnie też nie jest tragicznie jeszcze z tymi trawami i powiem Wam dlaczego, bo na początku marca dałem azot i teraz będę zawsze, e, tak jak i na oziminy, tak i razem azot stosował już od razu na użytki zielone. I nie ma bata, nikt mnie nie przekona, że e, to jest błąd. To jest naprawdę e, petarda, przepetarda posunięcie, bo te trawy już e, jak dostaną odrobinę ciepełka, to jeszcze się rozsypuje te nawozy, kiedy jest wilgotno, kiedy one wchłaniane są do gleby, a nie ulatują w powietrze, gdzie jest sucho, jeżeli chodzi o azot. Także jest lepsze wykorzystanie azotu i trawy wcześniej po prostu wystartowują. I tutaj to już będę praktykował corocznie. Także takie wnioski z tych moich oględzin polowych. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.